Opera G X to pierwsza przeglądarka gamingowa, ale jeśli nie jesteś graczem, to też z pewnością Cię zainteresuje. Szybki test, dziesięć takich samych kart na dwóch przeglądarkach, a tutaj mamy zużycie ramu. A jeśli chcesz mieć pełną kontrolę, to w panelu G X Control możesz ustawić limity wykorzystania ramu przez przeglądarkę. Możesz wybrać, czy ta granica ma być twarda czy elastyczna, ale ustawisz też limity wykorzystania łącza internetowego i zasobów procesora. Zaloguj się na swoje konto Twitch bezpośrednio z paska bocznego i otrzymuj powiadomienia, gdy obserwowany streamer rozpocznie transmisję. Możesz odpiąć okienko ze streamem czy z filmem na YouTubie i ustawić je w dowolnym miejscu. Niezależnie czy pracujesz, uczysz się, możesz równocześnie oglądać ulubionego twórcę. Design przeglądarki to ciemny motyw z kolorowymi, neonowymi akcentami, które możesz dostosować wedle własnego uznania. W pasku bocznym mamy również integrację z komunikatorami takimi jak WhatsApp czy Messenger. Będą zawsze pod ręką bez potrzeby otwierania dodatkowych kart. Jakby tego było mało, to w dwóch klikach mamy darmowy zintegrowany V P N do szyfrowania danych i zmiany lokalizacji. Jak i jednym przyciskiem zablokujemy wszystkie reklamy oraz skrypty śledzące. G X Corner, czyli panel z najważniejszymi aktualnościami ze świata gier, premierami nowych tytułów i najlepszymi promocjami gier na każdą platformę, a to wszystko jest dostępne w jednym miejscu. Link do pobrania znajdziecie w opisie filmu, a jeśli oglądasz ten film na smartfonie, nadal możesz kliknąć w link, zostawić swój adres e-mail, a otrzymasz link do pobrania Opery G X na maila, żeby później go zainstalować na swoim komputerze. Bez przedłużania, dwadzieścia ciekawych gadżetów z AliExpress, a jeśli chcecie zamówić któryś z nich, to linki do wszystkich znajdują się w opisie filmu. Jedziemy! A to jest długopis Majsterkowicza. Poza opcją pisania jest też suwmiarka i miernik grubości bieżnika. Dobrze jest mieć taki sprzęt zawsze przy sobie, nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie nam coś zmierzyć. Na AliExpress możemy go kupić już za mniej niż dolara i jest szalenie popularny, bo tylko na jednej aukcji ma ponad trzynaście tysięcy zamówień. Wiem, że lubicie klocki typu Lego Technic, więc przygotowałem dla Was ciekawy zestaw. Koparko-podnośnik, który co najlepsze jest w pełni działający. Do wyboru mamy dwie wersje. Tańszą podstawową, gdzie maszyną operujemy ręcznie, kręcąc korbką. Jednak ja zdecydowanie bardziej polecam ciut droższy model z silnikiem elektrycznym, siłownikami i baterią. Cały zestaw składa się z siedemset dwudziestu elementów i jak na taki model jest dostępny w bardzo atrakcyjnej cenie. Gorąco polecam, szczególnie teraz, kiedy siedzimy wszyscy w domu i nie wiemy, co ze sobą zrobić. Już kiedyś pokazywałem Wam jedną opaskę tego typu, ale przyszedł czas na jej nowy model. Jest to inteligentna opaska sportowa z wbudowanymi słuchawkami bezprzewodowymi. Tym razem słuchawki nie są schowane pod ekranem, przez co cała opaska jest smuklejsza. Z tym gadżetem nie zapomnisz zabrać słuchawek, które zawsze będą naładowane. A opaska ma takie funkcje jak śledzenie naszej aktywności sportowej, mierzenie przebytego dystansu, liczenie kalorii. Po sparowaniu z telefonem na wyświetlaczu odczytamy przychodzące powiadomienia. A same słuchawki posiadają wbudowany mikrofon oraz panele dotykowe do sterowania funkcjami telefonu.
Warto dbać o stawy, a najlepiej ich zbytnio nie przeciążać. Chińczycy przychodzą nam z pomocą, oferując stabilizator, który przyda się szczególnie podczas podnoszenia ciężkich przedmiotów. Pomaga rozprostować nogi, przejmując na siebie znaczną porcję ciężaru. Zapinamy go na rzep i możemy regulować, aby dopasować do swojej nogi. Dzięki metalowej sprężynie skutecznie odciąża nasze kolano. Jest idealny na wędrówki w górach czy pracę, w której często podnosimy ciężkie przedmioty z podłogi. Aktualnie coraz więcej osób na ulicach decyduje się na chodzenie w maskach. Pomińmy temat, czy osoby zdrowe powinny chodzić w maskach, ale co wy na to, żeby chodzić w takich maskach? Są to super maski na prawdziwą apokalipsę. Klimat rodem z Mad Maxa. Na pewno wyróżnicie się z nimi na ulicy i zapewnicie sobie bezpieczną odległość w sklepowej kolejce. A na marginesie to taką maskę nosi też Wardęga. Odkurzacz Xiaomi Viomi V dwa Pro to jeden z najlepszych robotów sprzątających. Moc ssania dwa tysiące sto paskali, co plasuje go w czołówce tego typu urządzeń. Kosztuje on o ponad sto dolarów taniej od popularnego Roborocka S sześć, a parametrami wcale od niego nie odbiega. Dodatkowo w zestawie znajdziemy zbiornik dwa w jednym, dzięki któremu możemy odkurzać i mopować jednocześnie. W opisie wrzucam wam link do aukcji z wysyłką z polskiego magazynu. Posiada laserowy skaner, który zapewnia dokładne czyszczenie każdego pomieszczenia i mamy podgląd mapy w aplikacji, w której możemy wybrać sprzątanie konkretnego pokoju. Jak poprawić wizerunek chusteczek higienicznych? Na AliExpress popularne są pluszowe pokrowce, najczęściej w kształcie zwierzaków. Warto je mieć w domu, jak i w samochodzie, ale są też takie pokrowce humorystyczne. Używając ich wygląda to, jakbyśmy wyciągali chusteczki z dupy. Streetwearowe buty z AliExpress? To zdanie wydaje się być sprzeczne, ale te buty mają taki modowy charakter. O gustach się nie dyskutuje, ale te naprawdę mi się podobają, a do tego kosztują raptem szesnaście dolarów. Nie są to chamskie podróbki, a oryginalny projekt. I masz pewność, że nie spotkasz nikogo, kto by miał takie same. Na aukcji mamy dostępnych kilka wzorów. Już ponad tysiąc osób je zamówiło i posiadają same pozytywne opinie. Jeżeli jesteś fanem składania różnych modeli, to mam dla Ciebie świetną propozycję. Ta maszyna krocząca wygląda trochę jak postapokaliptyczna maszyna do zabijania. Przychodzi w częściach i sami musimy ją złożyć. Po prawidłowym złożeniu model napędzany jest wiatrakiem. Ta maszyna do poruszania używa wszystkich kończyn, co wygląda bardzo satysfakcjonująco. W czasach kryzysu może przydać się nam każdy pieniądz, dlaczego więc nie dokupić sobie ich na AliExpress? Nasi chińscy przyjaciele produkują złote banknoty pięćset złotowe. Oczywiście nie zapłacimy nimi w sklepie i mają wyłącznie wartość kolekcjonerską. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, to u tego sprzedawcy znajdziemy jeszcze dwusetki i banknoty z innych walut.
Stylowy odświeżacz powietrza do samochodu. Stylizowany jest na głowę pilota z goglami i skórzanym kaskiem. W środku metalowej kulki znajduje się środek z przyjemnym zapachem. Jeśli się zużyje, można go wymienić na nowy. Ten przedmiot jest ręcznie wykonywany i jest na tyle ładny, że może nawet służyć jako brelok do kluczy. Wszystkie dzieci na plaży lubią kopać doły w piasku i marzą o dużych koparkach. Jednak takie zabawki bywają zwykle drogie. Ten sprzęt za to jest ich przeciwieństwem i sprawi, że dłoń będzie służyła jako ramię koparki. Łychę nakładamy na rękę i możemy kopać jak prawdziwą koparką. Fajny pomysłowy gadżet, a przy okazji nie jest nafaszerowany elektroniką jak większość dzisiejszych zabawek. Na pewno w internecie widzieliście filmy z robotami od Boston Dynamics. Nie są one dostępne w sprzedaży, ale na AliExpress możemy kupić ich chińskie odpowiedniki, które są równie sprawne. Jak możecie się domyślać, ten robopies kosztuje krocie. Jest to czworonóg, który wyposażony jest w wiele systemów wspomagających jego chodzenie i zapobiegających upadkowi. Co ważne, kupując go podczas kwarantanny będziecie mogli legalnie wyjść na spacer. Znudziła Ci się Twoja zwykła wanna? Oto jest ultra luksusowa prysznicowanna, którą możesz zamówić z AliExpress. Posiada funkcję hydromasażu zupełnie jak w jacuzzi, ale też ma falę, która masuje nam kręgosłup. Leżąc na plecach możemy włączyć tryb wodospadu. W dodatku możemy korzystać z niej jak z prysznica. Od góry mamy deszczownicę oraz wielopunktowe natryski masujące. Gdyby tego było mało, znajdziemy tu siedemnastocalowy telewizor, a wanna posiada kolorowe oświetlenie L E D. Gdybym miał u siebie takie domowe spa, to na pewno spędzałbym tam długie godziny. Podczas tworzenia smart domu ciekawym rozwiązaniem mogą być inteligentne rolety. Ogromną zaletą jest to, że te panele montujemy do naszych zwykłych rolet. Łączy się on z aplikacją w telefonie i przez nią możemy sterować roletami i decydować, ile światła wpada przez okno. Urządzenie wyposażone jest w panel słoneczny, który przyklejamy na szybę, a on ładuje baterię mechanizmu. Parrot Swing Mini to dron jak żaden inny. Jego nietypowy kształt przypomina trochę statek kosmiczny z Gwiezdnych Wojen. Możemy nim latać w dwóch trybach. Po pierwsze jak standardowym dronem, ale dużo więcej frajdy daje tryb samolotu. Ten statek powietrzny nie posiada kamery, więc nie nagramy nim ładnych ujęć, ale służy on do zupełnie czego innego. Ma on przede wszystkim dawać radość z latania i wykonywania powietrznych akrobacji. A tego gadżetu przynajmniej jeszcze nie kupicie na AliExpress, ale jest na tyle ciekawy i futurystyczny, że postanowiłem wam go pokazać. Są to smart soczewki kontaktowe. Nie jest to koncept, a działający produkt wyprodukowany przez Google. Nie są dostępne w ogólnej sprzedaży. Ich przeznaczeniem jest niesienie pomocy cukrzykom. Wbudowane czujniki mierzą poziom cukru we krwi, a właściwie to z łez. Jak na razie to wstępna faza tego typu produktów, ale sami możemy sobie wyobrazić, co nam przyszłość przyniesie.
Platforma wibracyjna to prawdziwy hit rodem z telezakupów Mango. Wibracje zamiast treningu. Regulacja prędkości wibracji pozwala dostosować ją do swoich potrzeb. Już dziesięć minut treningu na tej platformie to tak jakbyśmy zrobili godzinę joggingu. Urządzenie jest ciche, dzięki czemu bez problemu możemy podczas ćwiczeń oglądać telewizję. Ale dobra, tak naprawdę to przyjemne uczucie, jak się na tym stoi, a po drugie to jest świetny prezent dla waszych kobiet. Ona się ucieszy z prezentu, a wy macie przyjemny trzęsący się widok. Praktyczny, poręczny i wielofunkcyjny rożek na frytki, chipsy czy też warzywne przekąski. Przyda się szczególnie teraz, kiedy wszyscy jesteśmy w domach i oglądamy seriale. Posiada dwie przegródki. W jednej ląduje wasz ulubiony sos, a w drugiej frytki czy naczosy. Bardzo prosty, ale jakże wygodny gadżet. Mieliście kiedyś lampę z lawą? Ja mogłem na nią patrzeć godzinami, a ta lampka jest jeszcze lepsza. Tutaj mamy pływające meduzy, które pływają w środku, jakby były prawdziwe. Na pewno będzie to zjawiskowa ozdoba na Twoim biurku. Możemy wybrać sześć różnych kolorów podświetlenia. Światło jest na tyle delikatne, aby nie oślepiało nawet w nocy, ale dawało przyjemną, relaksującą poświatę. Właśnie dzisiaj rozpoczyna się urodzinowa promocja AliExpress i potrwa ona do pierwszego kwietnia. Jeśli chcecie jakieś kupony, to wrzucę Wam w opisie filmu. A w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Tutaj macie dwa inne filmy. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!